Wyobraźmy sobie, że chcemy zrzucić wagę. Ściągamy sobie panią Chodakowską albo nawet samego Szwarcusia ze Stanów Zjednoczonych. Płacimy mu za hotel, ściągamy go tutaj, ale on przylatuje na dwa dni, po nas stać na dwa dni. No, czy to pani Chodakowska, czy pan Schwarzenegger mówi, dobra, to pokaż mi, co masz w lodówce. Bo musi na początku zobaczyć, co my jemy. Sprawdza, co jemy, jak jemy, kiedy jemy, wszystko tam sobie mierzy. Pokazuje nam, jak ćwiczyć, co ćwiczyć, kiedy ćwiczyć. Całe dwa dni robi nam szkolenie o jedzeniu, o trenowaniu. I po dwóch dniach mówi, no dobra, to ja lecę, nie? Chyba że jesteś w stanie zapłacić kolejną kasę za kolejne dni. No nie. No to ja lecę, widzimy się może za rok. I teraz mamy dwie osoby. Jedna, która będzie zmotywowana na początku, ale będzie opadała, ale jak ktoś będzie zdyscyplinowany, to po roku ten sukces osiągnie. I teraz pytanie, czyja to jest wina? Tego Schwarzeneggera czy Chodakowskiej, czy twoja?